Witamy w kolejnym magazynie boksu zawodowego Za ciosem. W dzisiejszym programie zaprezentujemy wydarzenia z gali pięściarskiej w Częstochowie.
Nie tędy droga do rozwoju umiejętności naszego pięściarza. Wydaje mi się, że on też sam nie jest winny temu, że taki zawodnik przyjechał, ale ktoś tam, ktoś, kto ściąga tych zawodników, ktoś to proponuje przyjazd, to jednak powinni się dogadać, panowie. Mój zawodnik jest taki, taki, owaki, potrafi to, nie potrafi tego i tak dalej. I ja mam przynajmniej w jakiś sposób takie rozeznanie, jak rozmawiam z menadżerem czy z trenerem drugiego zawodnika. A jeśli tak mam zawodnika, tyle waży, dobra, przyjeżdża, nieważne ile wygrał, ile przegrał, ważne, żeby przyjechał. To jest samo psucie samego boksu.
A teraz główne wydarzenie tej gali. Marcin Najman podąża już do ringu w towarzystwie rapera Leroya, który także uświetnił swoją obecnością galę w Częstochowie. No i za chwilę czeka go pojedynek z pięściarzem z Węgier, walczącym ze słowacką licencją Imrichem Borcze. Imrich Borcze, 36 walk zawodowych do tej pory, ale oczywiście większość tych pojedynków przegrana. Natomiast Marcin Najman 10 zwycięstw i 3 porażki. Taki jest jego bilans ringowy. Oto właśnie frontem do nas w spodenkach białych z czerwonym pasem Marcin Najman, który ma ogromne ambicje, no i stara się je realizować. Zobaczymy, jak ułoży się ta właśnie walka.
Edward, to bardzo ładnie powiedziałeś, ogromne ambicje, bo myślę, że każdy zawodnik, czy każdy człowiek, niekoniecznie sportowiec, każdy człowiek ma ambicje. Ty masz ambicje, ja mam ambicje, pan, który prowadzi tramwaj, też ma ambicje, natomiast tylko ambicje czego? Bycia mistrzem Częstochowy, mistrzem Polski, mistrzem Europy czy mistrzem świata.
Wiem, że co najmniej bycia mistrzem Polski w kategorii ciężkiej.
No tak, ale dzisiaj na dzień dzisiejszy bycia mistrzem Polski w wadze ciężkiej raczej chyba nie ma takiej szansy, bo ja Marcina Najmana na tyle nie znam dobrze, że mógł go oceniać od razu, czy ma szansę, czy nie, ale myślę, że na dzień dzisiejszy chyba takim niekwestionowanym królem w wadze ciężkiej to jest Albert Sosnowski. Chyba nikt tego nie będzie podważał.
Z tego co wiem, Marcin Najman miał ochotę walczyć z tym pięściarzem. Ciężko rzeczywiście dogadać się z promotorami. Powiedzmy tylko, że Marcin Najman zaczynał od 3 porażek, jeśli chodzi o boks, bo wcześniej uczestniczył w innych sztukach walki, no ale od pewnego czasu już dosyć regularnie wygrywa, z tym, że jak sam twierdzi, ciężko mu znaleźć silnego rywala, który chciałby z nim boksować, oczywiście choćby na rynku krajowym.
Ja też może powiem dlaczego. Ja z niektórymi zawodnikami rozmawiam i z trenerami i wiem, że czasami nie chcą z nim boksować, bo to nie jest dla nich przyjemność i to nie jest satysfakcja boksować z zawodnikiem o nazwisku Najman, bo Najmana przede wszystkim większość ludzi kojarzy z Z gazet, zabieraniu, pilnowaniu koledzy żony, potem ją zabrał, potem byli razem, potem nie byli razem. Takie plotki chodziły, oni sobie tam nawzajem wrzucali w lewo do prawego, prawy do lewego, lewy do prawego. I generalnie Najmana większość ludzi kojarzy właśnie z takich pyskówek, z byłym swoim kolegą, z byłym pięściarzem i to wszystko. Tak naprawdę Najmana mało kto zna w środowisku bokserskim. My go znamy, my wiemy, że on wchodzi, że on chce boksować, ale kibic tak naprawdę go tylko zna z takich właśnie z brukowych gazet, gdzie tam jest coś niemiłego napisane, czy coś jeden drugiego obrzuca błotem. A tak naprawdę jaka przyjemność teraz w tej chwili, tak jak ja wywołałem na przykład Alberta Sosnowskiego do tablicy. Jaka jest przyjemność zaboksowania Alberta z Najmanem? Edward, z punktu widzenia i szkoleniowego, i propagandy, i prestiżu, i zdobycia tytułu mistrza Polski. Albert ma swój cel, Albert ma swojego menadżera, który go szczelnie zamknął, go cały czas trzymają w Budapeszcie. Albert boksuje 3-4 walki do roku, najczęściej w Anglii albo gdzieś tam w Afryce. Wygrywa krok po kroku, robi z walki na walkę coraz, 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 coraz to większe postępy, tylko nie wiadomo, czy on zdąży zrobić ten postęp, bo też już prawie 40 walk tych natłuk, to już praktycznie zawodnicy Foreman, Fraser też mieli 40-50 kończyli walki swojej kariery, a Albert chyba będzie miał 110 walki, dopiero zacznie zdobywać tytuł mistrza świata. Natomiast jeszcze raz mówię, jaka przyjemność jest boksowania Sosnowskiego z Najmanem.
Tak, być może takiej walki nie dojdzie, natomiast z tego co wiem, jest już po słowie Marcin Najman z opiekunami grupy Knockout Promotion, przynajmniej nieoficjalnie. Mówi się o tym, że wiosną przyszłego roku mogłoby dojść do walki jego właśnie z Andrzejem Wawrzykiem o pas zawodowego mistrza Polski w kategorii ciężkiej, a więc przypomnę Andrzeja Wawrzyka, który tutaj łatwo pokonał przewracającego się od podmuchu wiatru rywala w poprzedniej walce.
Tak, wracając do tego mego Alberta Sosnowskiego i Andrzeja Wawrzyka, no to ja bym troszeczkę to rozumiał, rozgraniczył to, bo jednak Sosnowski boksuje kilka lat już na tym ringu zawodowym i chciałby też, ma też chyba już taką swoją pozycję, zdobył tytuły mistrza świata, może tych, nie tych najwyższych pasów, ale jakiś tam pas posiada. Natomiast młody Wawrzyk jeszcze jest cały czas bardzo młody chłopakiem, ma dopiero tylko 5 walk i taka walka na tutaj w Polsce, na samego wypromowania też jakby siebie, bo jednak prasa to złapie, że Najman będzie Marcin boksował. Wiadomo, że nie od dzisiaj, że szkoleniowcem Marcina Najmana jest Jerzy Kulej. Wiadomo, co znaczy w polskim boksie Jerzy Kulej, więc to też będzie jakiś taki podtekst. Nie od dzisiaj też wiadomo, od zawsze wiadomo, że Jerzy Kulej jako szkoleniowiec Najmana jest komentatorem stacji Polsat.
Wawrzyk też boksuje cały czas, jak to się mówi, pod płaszczykiem stacji Polsat, więc to troszeczkę takie będzie takie chwytliwe. Czy teraz tak, czy dziwię się też w tej chwili, czy dlaczego Jerzego Kuleja nie ma w narożniku, skoro na co dzień go szkoli, skoro na co dzień go trenuje, to myślę, że takim autorytetem chyba było też dla niego wejść do narożnika, pokazać.
Jerzy Kulej trochę odcina się od tego, twierdzi, że jest doradcą, koordynatorem, natomiast nie jest tylko i wyłącznie trenerem.
Ja w to do końca nie wierzę. Ja wierzę w to, że albo jest doradcą, czy można doradzać? Wejść na salę i powiedzieć trenerowi, zrób to lewy prosty, zrób prawy prosty, zrób 3 razy walki cieniem i idź sobie 10 minut pobiegaj, a ja pójdę na kawę? To nie ma tak. Żaden trener sobie na to nie pozwoli, żeby ktoś dochodzi jeszcze doradca, czyli tak, ty pracujesz, ale ja muszę mu robić to, co tylko ty mi każesz, tak? Dzisiaj zrobi z Marcinem 15 walki z cieniem, 3 skakanki, 4 razy worki i idźcie sobie pobiegajcie sobie na kawę. No jaki trener sobie na to pozwoli? Nie wierzę w to i wierzę w to, że cały czas Jerzy Kulej szkoli Najmana i tak jest, jak jest. A to, że ktoś w tej chwili jest w innym narożniku, to może dlatego, że tam razem są na sali. Proszę zobaczyć, to jest propaganda boksu. No. Coś takiego pokazywać, to i dziwi się teraz, że nikt nie chce z Najmanem boksować. Wawrzyk oczywiście. Jest to bardzo młody chłopak, musi się pokazywać, musi zaistnieć w mediach, musi zaistnieć w gazetach, musi zaistnieć w telewizji, więc dlaczego nie? Ale nikt inny na pewno nie chciałby zaboksować z Najmanem. Myślę, że nawet sam Saleta by nie chciał zaboksować z Najmanem, bo to też nikomu niczego nie wróży. A w zwycięstwo Przemka Salety wierzę w milion procent, że wygrałby przed czasem z Najmanem.
Tu oglądamy kolejną sytuację, w której liczony był rywal polskiego zawodnika. No i za moment kolejne starcie tej walki, pojedynek. Uprzedźmy może bieg zdarzeń, zakończy się właśnie w tej trzeciej rundzie, która za moment się rozpocznie. Marcin Najman w dobrym samopoczuciu zakończy tę walkę. Będziemy mieli okazję wysłuchać wywiadu, który odbędzie z nim Paulina Czarnota-Bojarska. A jak wyglądały te ostatnie fragmenty walki? Zobaczmy. Włodzimierz Gulc czeka na gong rozpoczynający trzecie starcie. Marcin Najman, pięściarz o przydomku L Testosteron, dokonuje egzekucji na swoim rywalu, jak mówiliśmy, zawodniku pochodzącym z Węgier, walczącym ze słowacką licencją. Pojedynek był zakontraktowany na 6 rund. No a za moment już ten pojedynek znajdzie swoje zakończenie. To jest sytuacja, kiedy kolejny raz Włodzimierz Gulc liczy przeciwnika polskiego zawodnika.
Bez komentarza ta akcja ze strony Krzysztofa Kosedowskiego.
Edward, spojrzałeś się na mnie, liczyłeś na to, że coś powiem, więc zamknąłem oczy i bez komentarza. No, Państwo sami widzieliście, jak jest, tak jak jest, więc...
Tak, troszeczkę zbyt porywczy chwilami jest Marcin Najman. Ta walka w tym właśnie momencie dobiegła końca. Marcin Najman odnosi swoje 11. zwycięstwo w 14. Zawodowej walce. Tym razem na ringu w Częstochowie zwycięża w trzeciej rundzie przez nokaut techniczny Imricha Borkę. Tak zakończyło się to wydarzenie, tak zakończyła się gala bokserska w Częstochowie. Posłuchajmy jeszcze, co mieli do powiedzenia Marcin Najman i Jerzy Kulej.
Proszę Państwa, i teraz niespodzianka dla Państwa. Mamy przed sobą pas.
Marcin, jesteś tu wspólnie z organizatorem. Wiem, że ty byłeś organizatorem i przygotowywałeś się do walki. Co było trudniejsze? I jak to pogodziłeś?
Bardzo niewdzięczna funkcja, mówiąc szczerze, za dużo mnie to kosztowało pracy. Muszę pomyśleć nad innymi rozwiązaniami, by to szło trochę sprawniej. Natomiast dwie firmy tutaj bardzo się tak znacznie przyczyniły finansowo do zorganizowania tej imprezy, bo to była impreza w 100% zorganizowana za środki prywatne i to właśnie firma Polo, Krzysztof Rzepczyk, który jest z nami, oraz Wiesław Pazgan z firmy Konspol, który wyprowadzał również mnie do ringu.
Skąd ten pomysł? Bo z tego, co się orientuję, to jest pierwsza gala boksu zawodowego w Częstochowie.
No pierwsza, ale mam nadzieję nie ostatnia. No, miałem pewne problemy tutaj, żeby zorganizować tą galę, ale całe szczęście się udało, nie ma co wnikać na temat problemów. Ważne, że się w końcu udało.
A z samej walki jesteś zadowolony? Nie trwało to za długo.
Nie, mówiąc szczerze, jestem zadowolony. Oczywiście musiało mnie kilka razy ponieść i nad tym pracuję. Natomiast ileś tam akcji było fajnych, przemyślanych. Mówiąc szczerze, mogłem go zakończyć w pierwszej rundzie, nie chciałem tego robić, a potem w drugiej z kolei się trochę za bardzo podpaliłem i nie wychodziło. No i w trzeciej zrobiłem to, co powinienem zrobić, co mogłem zrobić w pierwszej.
Jak dalsze plany bokserskie twoje? Co dalej?
Następny będzie Andrzej Wawrzyk, w lutym walka o pas Międzynarodowego Mistrza Polski. Także w lutym zmieniamy króla polskiej wagi ciężkiej. Nowy król to będzie Marcin Najman.
Marcin Najman, wiem, że to jest zawodnik, do którego ma pan wiele serca, wiele sympatii. Jak pan ocenia tą jego walkę dzisiejszą?
Najpierw powiem o sympatii. Otóż no jest to człowiek, który odnawia boks na arenie Częstochowy. To jest moje rodzinne miasto, ja mam ten dług wdzięczności, korzystam z tego, że mogę mu pomóc troszkę. Konsultuję jego poczynania. Dziś nie jestem specjalnie zadowolony z tych dodatkowych ciosów poza lewym prostym, który był doskonałym ciosem i rozwiązaniem na ten pojedynek. Potem ten lewy tułów, no przerabiamy to i to wystarczyło, nie te ciosy takie jeszcze, te dyskotekowe. On jeszcze ma ciągle w sobie tę agresję taką, o właśnie, wie o tym, że nie lubię tego, no ale co zrobić, no. Młodość jak szampan, wie pani, jak się otworzy, to musi się wybąbelkować, także myślę, że z czasem zrozumie, także uważam, że Dobry pojedynek, lewy prosty, to co jest w boksie najważniejsze, czym wygrywali najlepsi, Lennox Lewis, no jeszcze nie porównuję, też lewym prostym wygrał z Tysonem i tych przykładów można mnożyć. W każdym bądź razie cieszę się, że tak właśnie ten pojedynek przebiegał, chociaż liczyłem, że będzie więcej akcji technicznych. Bałem się tych trochę takich ciosów, takich trochę, no jak mówię, dyskotekowych. No już ten czas minął dla Marcina, u niego ten temperament jest ciągle tak mocny, że nie może sobie z tym poradzić.
Dzisiaj pełna hala w Częstochowie. Widać, że brakuje tutaj w tym mieście, rodzinnym pana mieście, boksu, nie tylko zawodowego, pewnie także amatorskiego, ale że jak powtarzam, no kibice są głodni takiego dobrego polskiego boksu.
Dość długo walczyliśmy o tę galę, no prezydent nam w końcu bardzo pomógł, bo jest to promocja dla miasta. Otrzymaliśmy tą halę w prezencie, znaczy otrzymaliśmy my jako organizatorzy, ja się tak tu utożsamiam z ludźmi, którzy to robili. Tutaj to jest duży gest ze strony prezydenta. Obiecał również prywatnie, bo mieliśmy okazję posiedzieć chwilę razem, że możemy liczyć w przyszłości, bo to jest duża sprawa dla miasta. Ja mówię, ja nie wierzę, żeby gospodarz nie chciał promocji swojego gospodarstwa. No tu w przypadku pana Wrony, no jest to takie dla mnie niezrozumiałe, ale już sprawę wyjaśniliśmy. Mam nadzieję, że będą kolejne bokserskie emocje tutaj, bo kibiców, jak pani wspomniała, jest bardzo dużo i zapotrzebowanie. Tu było 6 sekcji bokserskich kiedyś w latach 50.